Teraz w naszej parafii mamy kolędowy czas. Wiele cennych spotkań. Ja bardzo lubię ten czas, chociaż jest bardzo intensywny. Bardzo często jest tak, że sam się uczę wiary. Pamiętam taką kolendę. Przyjęło mnie małżeństwo z siedmioletnim stażem. Mieli jakiś taki bardziej wymagający czas. Chcieli porozmawiać na temat Pana Boga, o pewnych osobistych dylematach. Tak sobie rozmawiamy i w pewnym momencie oni mnie pytają, dlaczego wstąpiłem do zakonu. Więc taka pierwsza myśl przyszła mi do głowy i mówię, bo, no bo chciałem być szczęśliwy. Ale jakoś czuję, że ta odpowiedź jest zbyt chyba krótka i oni mogą się poczuć zlekceważeni. Więc jakoś próbuję tłumaczyć i mówię, że jakoś zafascynował mnie Pan Bóg. Ten biały habit jakoś pociągnął świeżością. Im dłużej poznawałem dominikański charyzmat, tym jakoś wtedy się bardziej czułem sobą, u siebie. No i tak opowiadam o tym i w końcu mówię, że wiecie co, Merton chyba miał rację, że najbardziej nieszczęśliwy zakonnik to jest ten, który próbuje zrozumieć swoje powołanie. No bo są sprawy, których nie da się do końca wyjaśnić i nie da się ponazywać. Dochodzisz do takiego momentu, że nie jesteś w stanie już wytłumaczyć nic więcej. I ten mąż tak siedzi, kiwa głową i mówi, że ja ojca rozumiem, bo też nie potrafię wyjaśnić, dlaczego Basia została moją żoną. On mówi, oczywiście w żaden sposób nie żałuje tej decyzji, ale jest właśnie coś pięknego, czego nie da się objąć słowami. I tym mnie jakoś ujął, więc mówię, że ma pani naprawdę wspaniałego męża do tej kobiety. Ona mówi, no wiem ojcze, wymodliłam go sobie na koronce. On się nie modlił, więc ma co ma. Yy... I czytałem taki wywiad yy, z, z bardzo ciekawym człowiekiem, który jest linoskoczkiem. I on słynie z tego, że wybiera najwyższe budynki na świecie i rozciąga pomiędzy nimi linę i po niej przechodzi. I dziennikarz zadał mu pytanie, dlaczego to robisz? A on odpowiedział, że kiedy widzę linę rozciągniętą pomiędzy dwoma wieżowcami, ja muszę po niej przejść. Słuchajcie, to jest to. Kapitalna odpowiedź. Podobno kiedyś Beethoven napisał nowy utwór i zagrał go swojemu znajomemu, a ten pyta, ale co to oznacza? A Beethoven bez słowa usiadł do fortepianu, ponownie zagrał i powiedział, to właśnie to oznacza.
I tak myślę, jest z Panem Bogiem, że nie nazwiesz tajemnicy, że pewnych spraw nie da się wytłumaczyć, można jedynie je doświadczyć. I to jest dramat każdego mistyka, że chciałby powiedzieć o czymś, czego doświadcza, a jednocześnie ma świadomość, że nie da się tego ubrać w słowa, że to doświadczenie jest tak naprawdę nieprzekazywalne. Yy, dlatego mistyk wolałby milczeć, zamiast o tym mówić. Mówienie staje się dla niego męczarnią. Nasz taki dominikański mistyk średniowiecza, mistrz Eckhart, kiedy próbował ponazywać tajemnicę Boga, którego doświadczał, to był kompletnie niezrozumiany. Z jednej strony ludzie go naciskali, żeby mówił kazania, a z drugiej strony spotykał się z oskarżeniami, że jest zbyt zuchwały w nazywaniu tej tajemnicy. Yy, więc Eckhart próbował to jakoś ludziom wyjaśnić i używał pewnych paradoksów, żeby opowiedzieć o Chrystusie, o Jego doświadczeniu miłości, o Jego doświadczeniu wolności. I używał pewnych paradoksów, więc niektórzy zaczęli go znowu oskarżać o herezję. I to jest, myślę, dramat każdego człowieka, którego Jezus naznaczył swoją miłością zbyt mocno. Z jednej strony chciałby się człowiek tym podzielić, ale im dłużej mówi, tym większą ma świadomość, że słowa są za małe, niewystarczające, aby wyrazić to, co kompletnie przekracza. I najchętniej byś wówczas milczał, nic byś nie mówił. No bo po co mówić o życiu? Życia uczymy się żyjąc. Tylko w jeden sposób. Nie czytając, nie słuchając, tylko żyjąc. Myślę, że dlatego właśnie tak mistycy ludzi fascynują, ponieważ właśnie oni mówią o doświadczeniu. Oni są jak apostołowie. W prologu do Ewangelii Świętego Jana czytamy: to wam oznajmiamy, co było od początku, cośmy usłyszeli o słowie życia, co ujrzeliśmy własnymi oczami, na co patrzyliśmy, czego dotykały nasze ręce, bo życie objawiło się, myśmy je widzieli i o nim świadczymy. Mistyk to jest ktoś taki, kto już nie chce o Panu Bogu słuchać, ma już dosyć kolejnych rad, ma już dosyć kolejnych słów, ale on chce tego Pana Boga doświadczyć. Mistyk, myślę, to jest ktoś, dla kogo Pan Bóg jest tak cenny jak powietrze, że gdyby Pana Boga zabrakło, to on by usechł i nie miałby czym oddychać. I kiedy kończą się te słowa, kiedy kończą się myśli, to wówczas zaczyna się kontemplacja. Bo w obliczu majestatu Bożego to ty stajesz, stajesz w zachwycie i milczysz. Każde słowo jest za małe, każdy gest niewłaściwy.
Pewien mnich, Ewagriusz z Pontu, mówił, że właśnie to jest czysta modlitwa. On nawet nauczał, żeby nie definiować Pana Boga, ponieważ definicje należą się bytom stworzonym i złożonym, a przecież On jest czystą prostotą. On jest samą prostotą. To jest takie doświadczenie, które jest poza uczuciami, poza emocjami, poza myślami. Sama czystość. I nic wówczas człowiekowi nie sprawia większej radości niż samotność, milczenie i właśnie proste przeżywanie życia. Zauważcie, że kiedy my się na początku poznajemy, to używamy wielu słów, prawda, żeby się pokazać z, z dobrej strony. Ale kiedy ludzie są już blisko siebie, to nie potrzebują słów. Wystarczy sama obecność i ta obecność nie krępuje. Święty Efrem Syryjczyk z czwartego wieku mówi, że możesz dojść do pewnego momentu, ale dalej już nie przejdziesz. Nie będziesz w stanie zrobić ani kroku więcej. Nie nazwiesz tajemnicy Boga. Efrem mówi, że w tym miejscu każda definicja jest oznaką bluźnierstwa. Nieokreśloność, niedefiniowalność, to właśnie tutaj dla niego stanowi klucz. To nie tyle szukanie zrozumienia, ile próba wejście w do, wejścia w doświadczenie adoracji. Dlaczego o tym wszystkim mówię w dzisiejszą uroczystość? Wczoraj czytaliśmy w Ewangelii historię o tym, jak Filip spotyka Natanaela i mówi mu o tym, że znalazł Mesjasza. Natanael w to wątpi. I co robi Filip? Filip wcale go nie przekonuje, nie stosuje piętrowych argumentacji, tylko mówi: chodź i zobacz. Niech urok Boga sam zadziała. Ja tego Jezusa spotkałem i się tym z tobą dzielę. A co ty z tym zrobisz, to już jest twoja sprawa. I dzisiejsza uroczystość objawienia Pańskiego, ona mówi o doświadczeniu. Że Pan Bóg pociągnął swoim urokiem kilku magów. W tradycji nazywamy ich królami, ale w Biblii użyte jest greckie słowo magoi. To oznacza, że byli magami. Ci mężczyźni zajmowali się na co dzień magią, która w Starym Testamencie była znienawidzonym grzechem przeciwko pierwszemu przykazaniu. I ten urok narodzonego Jezusa był w nich tak silny, że oni musieli przyjść i Go zobaczyć. Pewnie by nawet nie potrafili sensownie uargumentować, wytłumaczyć, dlaczego to robią. Biblia mówi, że po spotkaniu Jezusa oni już nie wracają tą samą drogą. To spotkanie z żywym Bogiem, który, no, który nawet nic nie mówił. Ten Bóg objawił się magom jako dziecko. Ale już samo ujrzenie mocy Jezusa sprawia, że ci magowie odchodzą przemienieni. Oni już nie są tacy sami. Oni stają się mistykami i są już ludźmi doświadczenia.
Dlaczego teksty, nie wiem, syryjskich, armeńskich czy koptyjskich mnichów są dla wielu ludzi tak pociągające? To byli ludzie, którzy odeszli na pustkowie, a przychodziły do nich tłumy z prośbą o modlitwę czy z prośbą o radę. Ponieważ właśnie to byli ludzie doświadczenia. Oni byli jak apostołowie. Mówili o Jezusie, którego spotkali. Oni mówili o pokoju i o wolności, której doświadczali. Może dlatego świadectwo świętych jest tak pociągające, bo ich słowa wydają się tak proste. Oni są właśnie jak bohaterowie dzisiejszej Ewangelii. Mówią o Jezusie, którego spotkali. Myślę, że w naszym mówieniu, mówieniu o wierze to za dużo jest słów, a za mało doświadczenia i milczenia. Już tyle rad słyszymy dookoła, że w głowie bardzo często już mamy zamęt. Więc może lepiej by było usiąść w milczeniu na adoracji i zapytać Jezusa, co On o tym wszystkim sądzi. Nie szukać już w internecie setnej konferencji, ale może poszukać samego Chrystusa. No, systematyczny kontakt z Najświętszym Sakramentem, ze źródłem wszelkiego światła, zacznie sprawiać, że może nie zmieni się wszystko dookoła, ale na pewno ty się zaczniesz zmieniać. Albo weź Ewangelię Świętego Łukasza, ona była pisana dla pogan i staraj się ją czytać systematycznie, choćby po krótkim fragmencie rano, ale tylko żeby regularność była. Najlepiej w samotności na głos. Nie musisz nawet wszystkiego rozumieć. Zrozumienie przyjdzie z czasem, jeżeli Bóg uzna, że to jest słuszne, dla ciebie korzystne, ale to słowo ma przenikać, bo słowo ma moc. Czytaj i próbuj znaleźć zdanie, które dotyczy ciebie osobiście i zobaczysz, że to otworzy ciebie na moc, która pochodzi od Pana Boga. Tylko spróbuj zacząć i bądź w tym wytrwały, a zobaczysz, że sam Duch Święty będzie cię prowadził.